Cześć, dzisiaj będzie tak nietypowo, ponieważ zabieram Was w miejsce rytuału dzików. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Tutaj kiedyś było jezioro, jest ono już w całości wyschnięte. Dobra, idziemy do miejsca docelowego. Muszę być bardzo ostrożny, ponieważ z boku tutaj czyha na mnie kolejna niespodzianka. Dobra, przechodzimy przez rów i już prawie będziemy na miejscu. Tutaj gleba wyciorana, że tak powiem. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Tutaj właśnie co jakiś czas podlatują dziki i obrzędują, że tak powiem, przy przeróżnych szczątkach. Nie wiem, czy to po szczątkach swoich pobratymców. Spójrzcie, tutaj już jest przeorane. Pójdziemy tutaj pod takie szczątki, które one rozrzucają i przyjrzymy im się bliżej. Szczerze nie wiem, od czego są to szczątki. Ja tutaj wezmę kijek. Spójrzmy. Spójrzcie. Być może to są właśnie szczątki jakiegoś dzika. Przyjrzyjmy się tutaj bliżej. Tak jak mówię, one podlatują i tutaj co jakiś czas rozrzucają tutaj właśnie tego typu szczątki. Tutaj jest koniec, tutaj nos. No to wygląda tak, jakby to było od dzika, chociaż mogę się mylić. Obróćmy to, spójrzmy z drugiej strony. Było o wiele więcej tego typu szczątek. Pamiętam, jak tutaj rok temu byłem, to było ich chyba z 10. Z 10 naprawdę. Teraz zauważyłem, że są tylko takie. I jeszcze jedne. Ale spójrzmy na te zęby. Także jak wiecie, od czego te szczątki pochodzą, dajcie znać. Tak jak mówię, tutaj właśnie dziki robią sobie swoje rytuały, że tak powiem. I tutaj są drugie szczątki. Tak jak mówię, rok temu było o wiele więcej. Spójrzmy. I one się tym tarzają się, rzucają. To kiedyś podpatrzałem. Oczywiście z daleka. Bo uwierzcie mi, nie chciałem im przeszkadzać w zabawie. Tutaj są tego typu drugie szczątki. Przyjrzymy się tutaj bliżej. Są bardzo podobne. Moi drodzy, obszedłem to wokół, natomiast niestety nie udało mi się większej ilości tego typu szczątków tutaj znaleźć. Prawdopodobnie te dziki gdzieś poprzerzucały te szczątki, gdzieś one mogą być gdzieś tam, mogą gdzieś być tam, no ale przynajmniej dwójka z nich, że tak powiem, się tutaj zachowała. Tak jak mówię, było ich około 10.
Także tutaj rozrzucają sobie. To jest dla nich zabawka po prostu. To jest dla nich zabawka. Przyjrzyjmy się tutaj jeszcze raz. To już kupę lat. Kupę lat, moi drodzy, tego typu szczątki tutaj są. Ale, tak jak mówię, nie wiem od czego. Kto był ich posiadaczem, że tak powiem. W każdym bądź razie ja będę się, moi drodzy, zawijał, ponieważ nie chciałbym tutaj tych kolegów napotkać, a zbliża się tutaj zmrok pomału, także mogą tutaj wrócić. Trzymajcie się, cześć.